Siemanko, z tej strony Carlo, dzisiaj kolejny odcinek Hero Zero, także jedziemy z koksem. Dobra. Jedziemy sobie, dobra. Drużyna, fajnie. Płacimy hajs. Wszystko. Dobra. Dobra, jebana praca, nie będziemy pomijać. Dobra, widzę, grałem, to nie. To sobie zagramy w tym pojedynku. O, z tym celem i wygramy. Na pewno. Jak nie, to ja nie wierzę w siebie. Ja pierdolę, ja to przegrałem, ja w to nie wierzę, nie mam pytań. Co się stało? Ja walę. Dobra, trudno. Sprawiedliwość nie wybiera. Co to jest? Dobra, zostawimy. Nie ma tu nic. Też rzućmy okiem na ranking. Jak tam statystyczki moje? 5000. Kurde. Muszę zacząć lepiej grać, bo jestem cwelem. Tutaj mamy niezłą w honorze, także jesteśmy z tego dumni, pięknie. Co tu jeszcze? No ile ta praca jeszcze? 5 minut chyba się powieszę, nie mam pytań. O, nie będę pomijał, bo nie mam siły. Dobra. To sobie... Moment, pojedynek. Okej, powalczymy, bo nie ma co. Trochę nudno jest, to sobie powalczymy dzisiaj. Okej. Jedziemy z nim. Chyba przegramy, ja czuję, a może wygramy, zobaczymy. No to nie będziemy pomijać. O, świetnie. Zostaliśmy pokonani. Cudownie, po prostu aż zaklaszczę. Poczekajmy. Okej. Sorki, że kamerka się rusza, ale tak wychodzi. Muszę sobie krzesło kupić, bo z YouTube'a jeszcze mnie nie stać. Trudno, życie jest jakie jest. Dobra, pomijamy. Ja pierdolę, znowu zajebiście. Oczywiście przegraliśmy, no bo jak inaczej? Nie wiem, po co ja to robię, tylko tracę honor. Udało się wygrać. To coś nowego, to się cieszymy. Dobra, dalej. Próbujemy jeszcze raz z taką osobą. No i bęk, pomijamy. I cudownie, wygrywamy. Tego też my się nie spodziewali. I hajsy nam wracają. Dobra, kolejny rywal. Teraz tu nie patrzyłem i oczywiście przegrałem, bo jakby inaczej. Moje szczęście do wygrywania jest po prostu kosmiczne. No ale dobra. Okej.
Może coś sobie kupimy przy okazji jakaś... O, to jest spoko, to sobie zamienię. Okej. Albo nie, na razie to muszę wszystko wykorzystać. Później nowe będę brał. Mamy jeszcze 3 te. To sobie zajebiste. Tylko dużo kosztuje. Trudno, zbieramy. Widzimy, już pomału nam się czas kończy. Niestety mogę tylko 5 minut nagrywać. Moja nagrywarka jest taka genialna, że ekran nagrywa tylko przez 5 minut, bo tak to muszę kupować pełną wersję. A YouTube oczywiście nie wypłaca mi jeszcze hajsu, bo nie mam 1000 subskrypcji, no ale nic. Jak chcecie wspomóc, możecie dać suba, łapkę i komentarz. Będę wiedział, że ktoś był. Dobra. Praca ile jeszcze? 2,5 minuty. Dobra, to pomału będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że ten dziwno nieogarnięty filmik wam się spodobał. Zostawcie lajka, suba.